Hej, dzisiaj mam dla Was krótki filmik, w którym pokażę Wam trzy produkty, które niestety się u mnie ostatnio nie sprawdziły. Ostatni filmik z takiej serii był bardzo, ale to bardzo dawno temu, ale to dlatego, że ja zawsze staram się szukać pozytywów w kosmetykach, nawet do produktu, do którego nie jestem na początku przekonana, zawsze staram się znaleźć jakieś inne zastosowanie albo znaleźć jakąś dobrą stronę tego produktu, dzięki której będę mogła dalej tego produktu używać, albo jakaś inna znajoma moja osoba będzie mogła tego produktu używać. Rzadko zdarza się, że kosmetyki, które kupię, są totalną klapą, także tych filmów jest dlatego mało, ale dzisiaj właśnie mam trzy produkty, które skreśliłam praktycznie od samego początku. Pierwszy produkt jest to podkład z Maybelline, jest to Superstay 24 Hour Fresh Look Longwear Foundation. Mój jest w odcieniu 10 Ivory. Nie wiem, czy widzieliście test, ale tutaj będziecie mieli odnośnik do tego testu, jeśli jeszcze nie widzieliście, ale tam możecie zobaczyć, dlaczego mi się ten podkład nie sprawdził. Jeśli chodzi o formułę ogólnie tego podkładu, to jest ona bardzo w porządku, ponieważ trwałość naprawdę ma bardzo fajną. Nie jest może jakoś bardzo ekstremalna, ale tak na co dzień, na długie dni w pracy byłaby jak najbardziej ok. Tylko skreślony jest ten produkt za to, że mega ciemnieje. On ciemnieje już podczas aplikacji u mnie, co jest widoczne od razu, ale jeszcze dodatkowo w ciągu dnia. I tak jak dodałam zdjęcie Umpa Lumpy w teście tego podkładu, to byłam mega pomarańczowa, a najlepsze jest to, że spędziłam cały dzień w Warszawie na załatwianiu różnych spraw, także wyglądałam mega sympatycznie. Szkoda, ponieważ no, byłby to dobry podkład i na pewno bym go używała na co dzień, chociaż wiem, że wielu osobom się ten produkt sprawdził i u nich nie ciemnieje, ale u mnie niestety jest totalna klapa. Nie wiem, czy to się tyczy tego koloru, czy po prostu mojej skóry, ponieważ na niej akurat dosyć dużo podkładów ciemnieje, tylko nie zawsze aż tak mocno, ponieważ tutaj byłam po prostu pomarańczowa. Jedyny podkład, który tak mocno u mnie ściemniał, nie, to dwa były w sumie takie, był Bourjois Air Matte, którego też absolutnie Wam nie polecam, oraz L'Oreal Infallible, tylko ten w opakowaniu w pompce, ten do skóry suchej normalnej. Po nim też byłam pomarańczowa, też możecie sobie zobaczyć test. Do tego z Bourjois akurat nie nagrałam i on szybko poszedł w świat, ale no też nie miałam jak go sprawdzić, ja go od razu zmyłam po prostu po aplikacji. Następny produkt będzie troszeczkę szokujący, ponieważ wiele osób bardzo, ale to bardzo ten produkt lubi. U mnie niestety się nie sprawdził. Jest to Liquid Camouflage z firmy Catrice, mój jest w odcieniu najjaśniejszym, czyli 10 Porcelain. Ja ogólnie bardzo lubię kamuflaż, tylko ten w słoiczku. Ten do zakrywania niedoskonałości, on się u mnie bardzo fajnie sprawdza, ponieważ jest mega kremowy, ładnie się rozprowadza i ładnie też kryje. Jeśli chodzi o ten produkt, ten najjaśniejszy jest jedyny tak naprawdę, którego mogłabym używać, ponieważ drugi byłby już za ciemny, jest różowy. Może to się nie do końca wydawać osobom, które mają neutralną skórę lub właśnie wpadającą w róż. Przy osobach, które mają właśnie mocno żółtą albo oliwkową cerę, to będzie widać od razu. Ja jak sobie tylko nałożę na ręce, to od razu u mnie wybija się ten róż, co pod oczami wygląda tragicznie. Naprawdę, skóra pod oczami wygląda bardzo źle po aplikacji tego podkładu. Już nawet nie tyle chodzi o kolor, co ogólnie jak ten podkład wygląda. Wygląda tak, no brzydko, wygląda sucho, ta skóra Nie wygląda zbyt estetycznie, dodatkowo bardzo szybko chodzi w zmarszczki. Kolor jakby był lepszy, jeszcze dałoby się używać, jeszcze bym ten produkt, udało mi się po prostu go zużyć do końca, chociaż nie byłabym dalej do końca nie z niego zadowolona. I jeszcze dodatkowo troszeczkę ciemnieje, także miejcie to na uwadze, wybierając kolor. U mnie totalna klapa, nie wiem jakie są Wasze wrażenia co do tego korektora, ale u mnie absolutnie nie. Ostatni już produkt jest to paletka do konturowania z firmy L'Oreal, jest to Infallible Sculpt. Moja jest w odcieniu tym 1 Light Medium. Ja tego produktu użyłam tylko dwa razy, także nie mam jakiejś obszernej opinii na ten temat, ale już nie chcę po prostu go ani więcej razy użyć na swojej twarzy. Ogólnie jeśli chodzi o kolorystykę, to ten odcień do konturowania jest bardzo ładny, jest dosyć jasny, ale jest właśnie taki chłodny, także idealnie pasuje do podkreślania policzków. Jeśli chodzi o ten jasny, no to tutaj miałabym troszeczkę wątpliwości, ponieważ jest on różowy. Jeśli chodzi o formułę tego produktu, to tak naprawdę możemy nałożyć jedną warstwę, ponieważ używając drugiej ścieramy to, co jest pod spodem. Także możemy nałożyć jedną warstwę, przy czym ten produkt jest naprawdę bardzo, ale to bardzo delikatny. Rozciera się no niby ładnie, ale tak naprawdę delikatnie jest tylko widoczny. Także drugiej warstwy nie nałożymy, żeby ten produkt wzmocnić. Dodatkowo kolejny minus jest taki, że tworzy mega plamy po aplikacji pudru, ponieważ jeśli pudrujemy to, ja mam taką skórę, gdzie po prostu muszę to przypudrować, bo inaczej nie zostanie w tym samym miejscu. W szczególności jeśli bym używała właśnie tego jasnego odcienia w strefie T czy pod oczy do rozświetlenia, to ten produkt muszę przypudrować. Przy tym, jak właśnie używamy pudru, nawet takim ruchem wklepującym, nie takim, że po prostu rozcieramy mocno, to wtedy wiadomo, że ten produkt może migrować pod spodem. Jeśli przypudrowujemy właśnie tak wklepująco, ten produkt schodzi i właśnie zostawia takie plamy nieestetyczne. Bardzo to źle wygląda. Wygląda jak po prostu nieroztarty bronzer, tylko że jak już przypudrujemy, już nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić, ponieważ to ściera, w niektórych miejscach ściera całkowicie, w niektórych tworzy właśnie takie plamy. Nie jesteśmy w stanie już nic z tym zrobić, ani nałożyć jakiegoś takiego kryjącego pudru, ani właśnie bronzera na te miejsca, ponieważ to nie będzie wyglądało dobrze. Ja dwa razy miałam na sobie ten produkt, za pierwszym razem nałożyłam bardzo delikatną warstwę i jeszcze jakoś wyszłam, mimo że tutaj konturując nos, to tutaj nie miałam w ogóle produktu na bokach nosa, miałam po prostu widoczną różową skórę pod spodem. A drugi raz, jak właśnie już chciałam mocniejszy efekt zrobić, skóra wyglądała pięknie. Nawet udało mi się dwie warstwy nałożyć tego produktu na kości policzkowe. Wyglądało to bardzo dobrze, dopóki tego nie przypudrowałam. Więcej już tego produktu niestety nie użyję, szkoda, ponieważ ogólnie formuła jest ciekawa, bo jest taka właśnie kremowa, ale taka zastygająca, znaczy taka zmieniająca się w pudrową jakby. Fajnie się rozprowadza, ale niestety trwałość musiałaby być dużo lepsza, żeby móc tego produktu używać. Jeśli chodzi o takie konturowanie na mokro, to akurat Kobo u mnie zdecydowanie wygrywa. Tutaj właśnie używałam tych dwóch produktów, mieszając ze sobą, brązowych dwóch odcieni na kości policzkowe. Nie było żadnego problemu, ponieważ te są mega kremowe, ale też nie zauważyłam żadnego problemu z trwałością, także nie było nic źle. Także to by były trzy moje produkty, które się ostatnio u mnie nie sprawdziły. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie o nich, jak u Was się te produkty sprawdziły, czy właśnie tak samo macie taką samą opinię jak ja, czy akurat u Was się sprawdzają, ponieważ nawet jeśli chodzi o tą paletkę do konturowania, to słyszałam opinię kilku osób, u których się sprawdziło, także nie wiem, czy coś robię źle, możecie mi coś podpowiedzieć ewentualnie, ale ja tak naprawdę nie mam zamiaru do tych produktów wracać. Napiszcie mi swoją opinię i napiszcie mi, jakie produkty u Was się nie sprawdziły w ostatnim czasie, żeby mieć oko na te rzeczy, żeby omijać je szerokim łukiem. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!